Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, panów redaktorów. Witam prezesa Gminnego Przedsiębiorstwa Komunalnego, pana Marcina Wysockiego. Piękny dzień dzisiaj dla nas, dla gminy Stężyca, nie, nie tylko dlatego, że znajdujemy się w pięknym miejscu i nie tylko dlatego, że mamy dzisiaj piękną pogodę, ale też dlatego, że mamy dla Państwa do przekazania bardzo dobrą wiadomość. Otóż nasza gminna spółka komunalna złożyła wniosek na dofinansowanie na rozbudowę oczyszczalni ścieków i na budowę kanalizacji w kierunku Zgorzałego oraz kilku innych ulic w Stężycy i w Szymbarku. Decyzją Zarządu Województwa Pomorskiego spółka otrzymała dofinansowanie w wysokości dwudziestu pięciu milionów złotych. Całość zadania to jest trzydzieści sześć milionów złotych, dwadzieścia pięć milionów to jest kwota dofinansowania. Z tej kwoty, tak jak mówiłem wcześniej, będzie rozbudowa oczyszczalni ścieków, modernizacja tej oczyszczalni, bardzo ważna dla nas inwestycja, a także budowa kanalizacji w kierunku Zgorzałego. Poproszę pana prezesa o to, żeby zaprezentował więcej szczegółów doty-, dotyczących tego, tego zadania i tego dofinansowania.
Jest to dofinansowanie na rozbudowę systemu kanalizacyjnego na terenie gminy Stężyca. Dzięki wsparciu ze środków unijnych w ramach Fundusze Europejskie dla Pomorza powstanie nowoczesna i rozbudowana nowa sieć kanalizacyjna obejmująca takie miejscowości jak Zgorzałe, Stężyca, Szymbark. Główny odcinek kanalizacji dotyczy miejscowości Zgorzałe, to jest ponad jedenaście kilometrów. W ramach tej sieci będą wybudowane również trzy pompownie, trzy przepompownie ścieków. Żeby z kolei odcinki w Stężycy, Szymbarku są to krótsze odcinki domykające jakby potrzeby tych miejscowości, które są no, w dużej mierze już skanalizowane. Będziemy budować tam krótkie odcinki kanalizacji na osiedlach, które w tej chwili są zabudowywane. Jeśli chodzi o kanalizację, to owszem, te czternaście kilometrów to jest bardzo dobra wiadomość dla naszej gminy, że będzie rozbudowana. Jednak w tym wszystkim ważne było też, aby rozbudować, przebudować oczyszczalnię ścieków w Stężycy Dylowie, tak żeby ona była w stanie sprostać ilości napływających ścieków. Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków. Przede wszystkim to wyposażenie trzeciego reaktora, który wcześniej już został przygotowany do tego, żeby pracować, aczkolwiek wcześniej przepustowość oczyszczalni ścieków na dzisiaj była tysiąc dwieście metrów sześciennych na dobę, w tej chwili po rozbudowie będzie to tysiąc osiemset, ale do tego wszystkiego po dziesięciu latach eksploatacji oczyszczalni ścieków wiemy, że trzeba zmodernizować bardzo ważne elementy składowe tej oczyszczalni, takie jak adaptacja punktu zlewnego z kratą schodkową, to jest dla ścieków dowożonych wozów asenizacyjnych, tacę najazdową do punktu zlewnego, zbiornik uśredniający ścieków musimy powiększyć, bo przy dużych napływach, ulewach, różnych takich sytuacjach awaryjnych trzeba zawartość tych ścieków uśredniać. Rozbudowujemy budynek sitopiaskowników tak, aby to oczyszczanie wstępne ścieków było na wyższym poziomie, żeby zbierać jak najwięcej elementów stałych. Zbiornik stabilizacji tlenowej osadu, tak samo tutaj to jest element ważny technologii, żeby lepiej przygotować osad do dalszej obróbki. Zbiornik osadu zagęszczonego. Tutaj na skutek tych działań musimy troszeczkę zmienić sposób zagospodarowania oczyszczalni poprzez zmianę lokalizacji zbiornika na P I X. Będziemy mieli też dodatkowy punkt zrzutu zawartości z czyszczenia kanalizacji i przepompowni. To też jest bardzo ważny element, ponieważ żeby dobrze eksploatować sieć kanalizacyjną, co najmniej raz w miesiącu wszystkie przepompownie muszą być płukane i oczyszczane z osadów. Tych przepompowni mamy około pięćdziesiąt, więc jest co robić przez ten cały miesiąc i taki punkt na, dla nas był bardzo ważny. On teraz został włączony jakby też do technologii oczyszczania ścieków. Wiata na kontenery związana z zagospodarowaniem osadu, studnia poboru wody technologicznej, różne komory zasów, szereg innych rzeczy, które są tutaj ważne. No i oczywiście przebudowa tej instalacji międzyobiektowej. Powstanie też duża wiata na osad, na te kontenery, na której zostanie zlokalizowana duża instalacja, instalacja fotowoltaiczna o mocy pięćdziesiąt kilowatów. Jest to dla nas bardzo ważne, żeby osad, który powstaje na skutek oczyszczania ścieków, był jeszcze lepiej przygotowany do planowanych przez nas w przyszłości działań związanych z zagospodarowaniem tego osadu, ale to na razie są fa- fazy pracy wstępnej nad tym wszystkim, więc to jest przyszłość, jeśli chodzi o zagospodarowanie osadu. Tak będzie wyglądała oczyszczalnia ścieków po rozbudowie. Musimy częściowo, częściowo zasypać stawy jeszcze, które są pozostałością po wcześniej funkcjonującej oczyszczalni ścieków, stawy, stawy strącające, po to, żeby móc wykorzystać więcej terenu na, na realizację tego zadania. I teraz coś o finansach właśnie w kwestii realizacji tego zadania. Tak jak pan wójt wcześniej powiedział, tu już w dokładnych liczbach trzydzieści siedem milionów złotych brutto będzie kosztowała ta oczyszczalnia. dwadzieścia pięć to jest dofinansowanie z Unii Europejskiej. Koszty kwalifikowane to są, to jest trzydzieści milionów, sto piętnaście tysięcy to jest budowa kawału odcinka kanalizacji poza aglomeracją, bo jeszcze tutaj może na samym wstępie trzeba było dodać, że chodzi tutaj o to, żebyśmy rozbudowali kanalizację na terenie naszej aglomeracji, która jest określona uchwałą Rady Gminy, żeby spełniała wymagania kapośki. Koszty niekwalifikowane, czyli V A T, to jest prawie siedem milionów złotych. Własnych środków na to będziemy musieli mieć na wkład własny do kwoty netto cztery miliony sześćset czterdzieści, czyli własnych środków generalnie będzie potrzeba jedenaście i pół miliona. Proszę zwrócić uwagę, że jest to niezbędna dla nas inwestycja, dla gminy, dla stabilności rozwoju, stabilności współpracy z środowiskiem i z tym, czego nam potrzeba, a taki duży nakład finansowy. I uważam, że to jest bardzo trafnie i potrzebnie wydane pieniądze, jeśli chodzi o realizację tego zadania i realizację w ogóle potrzeb gminy, bo to są podstawy, które są dla mieszkańców bardzo ważne i dla naszego społeczeństwa. Jeśli chodzi o, tak jak wcześniej wspomniałem, dzięki rozbudowie i kanalizacji, i oczyszczalni ścieków będziemy spełniać zapisy Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych. Wzrost poziomu skanalizowania na aglomeracji zmieni się z dwudziestu, z dziewięćdziesięciu dwóch i pół procent na dziewięćdziesiąt osiem procent i tutaj będziemy mieli odpowiedni wskaźnik już skanalizowania na terenie gminy. Chciałem też jeszcze powiedzieć, co może też należało na wstępie, że wnioski o dofinansowanie składało pięć gmin z województwa pomorskiego. Trzy gminy otrzymały dofinansowanie i tak jak pan wójt wspomniał, nasza była najwyżej, nasz wniosek został najwyżej oceniony. Jeśli chodzi o przepustowość, to już też mówiłem, tysiąc osiemset metrów sześciennych na dobę, w tej chwili to jest tysiąc sto dziewięćdziesiąt, a jeszcze przed, przed, przed rozbudową w dwa tysiące piętnastym ta wydajność teoretyczna była bynajmniej pięćset dwadzieścia metrów sześciennych na dobę.
Tutaj też będziemy, dzięki tej rozbudowie, będziemy mogli pomniejszyć azot ogólny, który powstaje, który jest określony też odpowiednią normą i pozwoleniem wodnoprawnym, jeśli chodzi o ścieki oczyszczone. To też nam pozwoli sprostać w zasadzie coraz bardziej, coraz bardziej zawężanym normom, jeśli chodzi o ilość tego osadu. Projekt będzie realizowany do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Spodziewamy się, że umowę podpiszemy pewnie gdzieś w listopadzie. Przystąpimy do ogłoszenia przetargu wczesną wiosną, miejmy nadzieję, bo to jest bardzo duże zamówienie, wymaga odpowiednich terminów, publikacji, ogłoszeń. Wczesną wiosną miejmy nadzieję, że podpiszemy umowę i zaczniemy pracę. Efekty tutaj, jak już wcześniej wspomniałem, będą odczuwalne nie tylko w tych wszystkich miejscowościach, których dotyczy ta inwestycja, ale na terenie naszej całej gminy. Będziemy mogli dzięki temu no, bez problemu przyjmować ścieki i dopływające, i dowożone. Będziemy mogli, będziemy mogli też przyjmować ścieki czy osady z przydomowych oczyszczalni ścieków. No, na pewno taka miejscowość jak Zgorzałe, które w dużej mierze leży, ma też ośrodki wypoczynkowe, e, będzie też bardziej atrakcyjnym terenem dla inwestycji mieszkalnych, jednorodzinnych, jak również e, turystycznych. No oczywiście e, dzięki tym, tej infrastrukturze też wzrośnie cena tych terenów e, mieszkalnych i e, turystycznych. No i ekologicznie oczywiście to, o co nam najbardziej też chodzi, e, będzie to wszystko lepiej funkcjonowało. E, To jest na pewno wspólny sukces naszej, naszej pracy, gminy i spółki, i mam nadzieję, że będzie, będzie dobrze odebrane też przez mieszkańców. Dziękuję bardzo.